Wypełniając życzenie naszego brata Edwarda Kisiela, administratora apostolskiego archidiecezji w Białymstoku, jak również wielu innych braci w biskupstwie oraz licznych wiernych, za radą Kongregacji Spraw Kanonizacyjnych naszą władzą apostolską zezwalamy, aby odtąd czcigodnej słudze Bożej Bolesławie Marii Lament, założycielce Zgromadzenia Sióstr Misjonarek Świętej Rodziny, przysługiwał tytuł błogosławiony i aby jej święto obchodzono corocznie dwudziestego dziewiątego stycznia w dniu jej narodzin dla nieba, w miejscach i w sposób określony przez prawo. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Nastąpi odsłonięcie obrazu błogosławionej.